Tutaj finansowym też zastępcy skarbnika, która pani główna księgowa została zastępcą skarbnika od 1 stycznia. Proszę podziękować i wszystkim swoim pracownikom, pani Aneto również w swoim referacie, tu też jest obecna pani Ola, także też korzystam z tej okazji, pani Stanisławie w pana referacie i również w referacie pana Jacka. Szanowni Państwo, dziękuję też tak już indywidualnie mojej asystentce, też tu obecnej, pani Irenie, która też ma trudne <laughs> zadanie, podobnie jak pan Jacek, który gdzieś tam blisko musi niekiedy wytrzymywać różne humory niestety burmistrza. Pracuje nad tym, żeby być codziennie uśmiechniętym i udaje mi się, proszę Państwa, udaje mi się być uśmiechniętym do momentu, gdy przekraczam drzwi urzędu. Później jakoś dziwnie jakieś szatany mnie tam dopadają, muszę z nimi walczyć, ale myślę, że to tutaj przed nami. Szanowni Państwo, być może przydługie ale wystąpienie, ale na podziękowanie nigdy nie jest za wiele. Stąd też chcę podziękować tym wszystkim, których tutaj dzisiaj nie wymieniłem, a którzy w sposób znaczący przyczynili się do tego, aby to funkcjonowało. Dlatego proszę też sołtysów i tych radnych, którzy są z jednostek tutaj sołeckich, żeby przekazać radom sołeckim swoim tutaj mieszkańcom moje takie daleko idące podziękowania. Dziękuję w końcu. No tak. Proszę. No właśnie powstrzymałem się, bo to już byłaby pycha. Że, oczywiście, żeby to nie brzmiało tak patetycznie, stąd też tak właśnie chciałem to zakończyć. Szanowni Państwo, jak podziękowania, to myślę na koniec też dobre wiadomości, bo dzisiaj tylko takie muszą być. Oczywiście one są wiadomościami jeszcze nie do końca potwierdzonymi, z tego względu, że nie są uchwalonymi, ale jesteśmy już, można powiedzieć, możemy już dzisiaj Państwa poinformować, że po pierwsze nabór na drogi, dokładnie z Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg ruszy prawdopodobnie w tym tygodniu i chcemy aplikować tam drogę, czy nawet drogi, zobaczymy jak to się uda, drogi w Oponicy, tam mamy dokumentację. Będziemy bardzo mocno będziemy tutaj naciskać i być może jak się budżet, zobaczymy, poukłada w następnym roku, oczywiście powiat, bo największym naszym tutaj, można powiedzieć, no problemem transportowym są drogi, niestety drogi powiatowe. Mam tutaj na myśli oczywiście drogę Bardzo zdewastowaną Laskówka w górę tam na Łaszczową, gdzie to jest, można powiedzieć, wizytówka naszego powiatu i naszej gminy. Także mam nadzieję, że będziemy tak naciskać, żeby jednak powiat to wykonywał. Realizacja, mam nadzieję, że się też uda ten przetarg i dalsze odcinki drogi Brzeźnicy, skrzyżowanie do Braszowic, droga powiatowa w Janowcu i myślę, że bardzo ważna, wręcz no, strategiczna też droga w Przyłęku, czyli dokończenie chodnika do Krajowej Ósemki, ale również droga na ulicy do Kamieńca, czyli na ulicy Kamienieckiej. Wiemy dokładnie, jak dzisiaj jest ona niebezpieczna i mam nadzieję, że w nowym układzie, być może strategicznym, może po wyborach, powiat, mam na myśli zarząd, bądź może te struktury powiatowe właśnie bardzo mocno będą tutaj parły na realizację zadań związanych z remontem i modernizacją dróg. I również oczywiście mam nadzieję, że tak Państwo też będziecie uchwalać budżet na następny rok, aby te drogi, te zadania inwestycyjne były realizowane. Szanowni Państwo, to tak myślę, że pokrótce i ta informacja, którą chciałem jeszcze na koniec zostawić, to jest projekt to jest uchwały chyba, tak? Ustawy, przepraszam. Projekt ustawy związany z dofinansowaniem gmin poprzez tak zwaną sferę wydatków bieżących. No dzisiaj wiemy, że każda z gmin jakby w tym systemie projektowym otrzyma 1,5 miliona złotych plus dwa takie punkty, które trzeba zrealizować. Nie wiemy, jak u nas to wypadnie, bo mamy dość wysoki wskaźnik G i to też od tego zależy, jaką wysokość dostaniemy do tego 1,5 miliona złotych. No i oczywiście mieliśmy dość wysoki wskaźnik inwestycji, inwestowania, czyli około 26 milionów. Mam nadzieję, że on w skali wielkości gminy, jak i budżetu pozwoli na dobrą dotację, co jakby pozwoli na to, że jakby pokryjemy te wydatki bieżące, bo na dzień dzisiejszy, no co tu dużo mówić, wszystkim gminom, tym pomniejszym i z tymi budżetami już takimi mniejszymi, no groziło to, że już we wrześniu czy w październiku stanęlibyśmy w sytuacji, gdzie trzeba by wszystkie pieniądze ściągać z inwestycji na to, żeby bieżące wydatki, czyli szkoły, przedszkola, urzędy i tak dalej realizować. Jestem jeszcze raz, no nie, już kończę, ja wiem. Jestem jeszcze raz bardzo, bardzo szczęśliwy, bardzo, bardzo, bardzo i jeszcze raz bardzo w Bardzie. Dziękuję serdecznie.
Już może. Dziękujemy panu burmistrzowi. Oby tych pochwał był miasta i gminy Bardo. 1 czerwiec wniosek o nadanie ojcu doktorowi Mirosławowi Grakowiczowi tytułu Honorowy Obywatel Miasta i Gminy Bardo. 5 czerwiec zaproszenie dla Anny Gnutek, wybranej na radną Rady Miejskiej w Bardzie na sesję. 6 czerwiec pismo skierowane do radnego Łukasza Zielińskiego dotyczące złożenia wyjaśnień w sprawie pozyskania informacji o wyroku. 6 czerwiec obwieszczenie komisarza wyborczego w Wałbrzychu 2 o wynikach wyborów uzupełniających do Rady Miejskiej w Bardzie w okręgu wyborczym numer 15 przeprowadzonych w dniu 28 maja 2023. Przechodzimy do punktu 15. Obrad. Interpelacje i zapytania radnych nie wpłynęły. Punkt 16. Wolne wnioski i informacje. Czy radni jeszcze by chcieli porozmawiać?
Nie ma.
Nie ma. Punkt 17. Wobec wyczerpania 17. Wobec wyczerpania tematów zamykam ostatnie absolutoryjne posiedzenie, czyli 48. posiedzenie sesji ósmej kadencji Rady Miejskiej w Bardzie. Bardzo dziękuję wszystkim radnym i zaproszonym gościom za udział w obradach. Zamykam posiedzenie.
Dziękuję serdecznie.